Dzień dobry, witam Was na moim kanale Ogród Góralki. Dzisiaj zajmiemy się wiankiem na gąbce florystycznej, na mokrej. Ta jest troszeczkę użyta, ale użyjemy ją drugi raz. Podkład z gąbką wrzucamy do wody na jakieś pięć do dziesięciu minut. Można go ciut troszeczkę zamoczyć i wtedy on sam zacznie naciągać, lub wrzucić go drugą stroną i nie uciskamy tej gąbki, ona sama ma nasiąknąć wodą. Nasz podkład już jest namoknięty. Zaczynamy od... Nasz podkład już jest namoknięty, nasączył się, nasza gąbka się nasączyła. Zaczynamy od jodły jako podstawy. Wbijamy tak po pół centymetra, dłuższe gałązki od zewnątrz, węższe od wewnątrz. To od złej strony zaczęłam. Powinniśmy iść w drugą. I delikatnie, jak wbijamy, te gałązki powinny być one delikatnie do góry. Nie, nie prosto, nie w dół, tylko delikatnie do góry. I tak co trzy cztery centymetry kolejna gałązka, czasem nawet co więcej. Przechodzimy do drugiego rodzaju zieleni. W tym przypadku będą to żywotniki. I pomiędzy te przestrzenie wbijamy gałązki żywotników.
Nie chodzi o to, żeby zabudować środek, ale o to, żeby im coraz wyżej tutaj nadbudowywać. Czas na kwiaty. W moim przypadku będą to takie nieduże chryzantemki z żółtym środkiem, ponieważ akurat takie mam dostępne. Mogłyby być to na przykład też suszone, takie jak kocanki ogrodowe, też dobrze się nadają. Co macie pod ręką tak naprawdę, to należy wykorzystywać. Tniemy sobie na krótko.
I przechodzimy już do kończenia naszego wianku. Mamy kwiaty, mamy podstawę i musimy wypełnić tylko przestrzenie, aby zakryć gąbkę. Czym? Co Wam zostaje? Mi akurat została sosna, więc tutaj będzie sosenka. Słuchajcie, ja nie drutuję roślin w każdym moim filmiku, ponieważ są to dekoracje, które robimy sami i które sami zawozimy na cmentarz, czy po prostu mamy je w domu. Drutuje się dekoracje takie, które mają być przewożone, tak? Czyli zamawiamy w kwiaciarni, wiadomo, że one będą, florysta musi założyć, że one będą jechać, że mogą się te rośliny przesuwać, że mogą wylatywać i wtedy się rośliny drutuje. Natomiast ja nie widzę sensu drutowania roślin. Jest to bardzo czasochłonne, dlatego w kwiaciarniach te wieńce czy właśnie wiązanki na floretach tyle kosztują, ponieważ powinny być drutowane, przynajmniej powinny być. Taka jest zasada, floryści powinni to robić w kwiaciarniach. Nie wiem, jak jest, ponieważ no, raczej nie zamawiam, tylko robię sama wszystko. Nie przejmujcie się, że jedne pędy są krótsze, drugie są dłuższe. To fajnie, kiedy ta kompozycja nie jest taka sama, tylko coś się innego tutaj w niej dzieje. Nasz wianek już jest prawie gotowy. Tutaj mamy przestrzenie zamknięte już, nie widać nam gąbki, został nam tylko wewnątrz, a wewnątrz może sobie wypełnimy jałowcem, ponieważ akurat mam go pod ręką. Uwaga na jałowiec, jałowiec kuje mocno.
Ale jałowiec jest bardzo taki miękki do ułożenia, dzięki temu możemy sobie tutaj ładnie to między kwiatuszki ułożyć. I voilà, nasz wianuszek gotowy. Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania innych filmików. Mamy tam wianki wiązane na podkładzie słomianym. Mamy wiązankę na florecie, w naczyniu. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania i pozdrawiam wszystkich.